To zdanie już przejdzie do historii. Stać mnie, miał krzyczeć Daniel Martyniuk do załogi i pasażerów samolotu Wizz Air lecącego z Malagi do Warszawy. Tyle że teraz okazuje się, że słowa wypowiedziane w złości mogą go kosztować nawet 200 tysięcy złotych. Według doniesień, linie lotnicze Wizz Air zamierzają obciążyć syna Zenona Martyniuka pełnymi kosztami awaryjnego lądowania w Nicei. To nie jest symboliczna kara. To realne pieniądze, które obejmują m.in. przekierowanie samolotu, dodatkowe paliwo, opóźnienia w rozkładzie, interwencje służb lotniskowych i policji oraz zakłócenia w pracy całej załogi. Jak tłumaczy przedstawiciel linii Wizz Air, takie sytuacje kosztują dziesiątki tysięcy euro, czyli w przeliczeniu od 150 do nawet 250 tysięcy złotych. I właśnie tyle może zapłacić Daniel Martyniuk za kilka minut słownego popisu w chmurach. Warto dodać, że Wizz Air stosuje zasadę zerowej tolerancji wobec agresji i zapowiada, że podobne przypadki będą zgłaszane odpowiednim służbom. Co więcej, linia może też nałożyć na Daniela zakaz lotów, czyli tzw. no-fly ban. Innymi słowy, w przyszłości Martyniuk może nie mieć już możliwości kupienia biletu na samolot tej linii. Do tego dochodzą możliwe konsekwencje prawne. Zgodnie z polskim kodeksem karnym, osoba, która zakłóca bezpieczeństwo lotu lub grozi załodze, może usłyszeć zarzuty i trafić nawet do więzienia. Eksperci zwracają uwagę, że takie zachowanie może też skutkować odszkodowaniem cywilnym, jeśli którykolwiek z pasażerów poniósł straty lub stres związany z incydentem. W skrócie, to, co miało być drobną zabawą, może zakończyć się rachunkiem, który nawet syna króla disco polo może zaboleć. Tym bardziej, że w przeszłości Daniel już wielokrotnie miał problemy z prawem, ale nigdy jeszcze tak kosztowne. Czy rzeczywiście go stać? Czy faktycznie zapłaci za swoje zachowanie, czy też znów uda mu się uniknąć konsekwencji? Tego dowiemy się w najbliższych tygodniach, gdy Wizz Air podejmie ostateczną decyzję w sprawie obciążenia kosztami. Jedno jest pewne. Tym razem żadna scena disco polo nie przyniosła tylu emocji, co ta rozgrywająca się kilka tysięcy metrów nad ziemią. Jeśli chcesz wiedzieć, jak kończą się podobne skandale i ile naprawdę kosztuje chwila sławy, subskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek. Bo w świecie gwiazd każda decyzja może mieć swoją cenę.